Synu, posłuchaj uważnie. Widziałem to. Widziałem każdy twój krok, nawet gdy nikt inny nie widział. Widziałem noce, kiedy płakałeś w milczeniu, leżąc, wpatrując się w sufit, próbując zrozumieć, dlaczego świat wydawał się taki ciężki. Widziałem, jak powstrzymywałeś krzyk, gdy twoja dusza wołała o pomoc, a twoje usta pozostawały nieme. Widziałem, jak uśmiechałeś się, by nikt nie dostrzegł chaosu, w którym żyłeś. Nic nie uszło mojej uwadze. Widziałem twoje modlitwy szeptane w ciemności, widziałem, jak twoje kolano zginało się, nawet gdy byłeś słaby, widziałem twoją wiarę, która uparcie trwała, nawet gdy wszystko wokół mówiło ci, żebyś się poddał. Widziałem twoją walkę, czułem twój ból. A teraz, synu, uważaj, zobacz, co się stanie. Nadszedł czas zmiany. Teraz nadszedł czas, abyś zobaczył, do czego jestem zdolny z tymi, którzy zdecydują się mi zaufać, nawet w dolinie, nawet w burzy. Wszystko, co cię zraniło, co cię wyczerpało, co prawie cię zatrzymało. Przekształcę to w most do twojego przeznaczenia. Te drzwi, które zdawały się być zamknięte niewidzialnymi łańcuchami, sam otworzę. To, co inni mówili, że jest niemożliwe, spełnię na twoich oczach. Ponieważ nie zostałeś zapomniany, nie zostałeś porzucony, nie zostałeś zignorowany. Każda twoja łza stała się ziarnem zasianym w niebie. A teraz, moje dziecko, nadszedł czas żniw. Przygotuj swoje serce, ponieważ odpowiedź nadchodzi w inny sposób, niż się spodziewałeś. Nie będzie taka, jak sobie wyobrażałeś, będzie o wiele wspanialsza. Myślałeś o chwilowej uldze, ale ja przygotowuję całkowite odrodzenie. Modliłeś się o ucieczkę, ale dam ci nową ścieżkę.
Prosiłeś o siłę do wytrwania, ale dam ci zwycięstwo, abyś je zwyciężył. Wszystko, co wydawało się stracone, przywrócę. Wszystko, co próbowali ci odebrać, zwrócę z honorem. Nie pozwoliłem ci przejść przez to wszystko na próżno. Każda sekunda bólu stanie się świadectwem chwały. Każda ciemna noc ustąpi miejsca świtowi spełnionych obietnic. Synu, posłuchaj, wiatry wiejące teraz nie mają cię powalić, mają cię zepchnąć do miejsca, które przygotowałem. Nadchodzące zmiany na początku będą się wydawać mylące, ale zaufaj. Ja panuję nad sytuacją. Później zrozumiesz, że to było konieczne. Nadal będzie trochę bolało, ale to ból wzrostu, duchowego narodzenia. Tworzę w tobie coś nowego, coś wielkiego, coś wiecznego. I nic, absolutnie nic, nie powstrzyma tego, co postanowiłem dla twojego życia. Plany, które mam dla ciebie, to pokój, nadzieja, przyszłość. Nadszedł czas obietnicy i nikt nie powstrzyma tego, co sam rozpocząłem. Więc wstań, weź głęboki oddech i idź z wiarą. Bo to, co się teraz wydarzy, jest cudem, nowym początkiem, zwycięstwem. I zobaczysz na własne oczy to, co mogłeś sobie tylko wyobrazić. Będzie tak wspaniale, tak pięknie, tak doskonale, że zrozumiesz, dlaczego musiałeś tak długo czekać. I w tym momencie przypomnisz sobie dzisiejszy dzień, tę właśnie chwilę, kiedy ja, twój Bóg, powiedziałem ci, synu, widziałem twoją walkę, widziałem twoje cierpienie, a teraz spójrz, co się stanie. Bo kto sieje ze łzami, zbiera z radością. A ty, mój synu, doświadczysz żniwa. Obiecuję. Synu, słuchaj dalej, bo to, co ci teraz wyjawię, jest jeszcze głębsze. Nie tylko widziałem twoją walkę i cierpienie. Przeszedłem z tobą przez każdą bitwę.
Nawet gdy myślałeś, że jesteś sam, nawet gdy twoja dusza krzyczała w pustkę, a ty myślałeś, że mnie nie ma. Byłem. Nigdy cię nie opuściłem. Za każdym razem, gdy myślałeś o poddaniu się, to ja tchnąłem w twojego ducha otuchę. Za każdym razem, gdy mówiłeś, nie mogę już tego znieść, to ja podnosiłem twoją głowę pośród rozpaczy. Każde zamknięte drzwi otwierałem, nie po to, by cię ukarać, ale by cię chronić. Bo widziałem to, czego ty nie widziałeś. Znałem ukryte intencje, zamaskowane niebezpieczeństwa, skróty, które wydawały się rozwiązaniami, ale tylko cię spowalniały. Synu, musisz zrozumieć, są rzeczy, które tylko ja widzę. Podczas gdy ty płakałeś nad drzwiami, które się nie otwierały, ja budowałem pałac po drugiej stronie twojej wiary. Podczas gdy pytałeś mnie dlaczego, ja już zaplanowałem po co. A teraz nadszedł czas objawienia. Pokażę ci wartość każdej łzy, znaczenie każdej ciszy. Udowodnię ci, że nic nie poszło na marne. Każdy ból, każdy upadek, każda nieprzespana noc, wszystko służyło wzmocnieniu twojej duszy, wykuciu twojej istoty i przygotowaniu twojego serca na przyjęcie tego, co nadchodzi. Ponieważ to, co nadchodzi, jest zbyt wielkie, by je oddać w każdej chwili. Musiałem cię ukształtować. Musiałem ukształtować twoje wnętrze, zanim wlałem tę obietnicę w twoje życie. Znasz to marzenie, którego się kurczowo trzymałeś, ale prawie o nim zapomniałeś? Ja nie zapomniałem. Jestem Bogiem, który nie porzuca obietnic, nawet jeśli już z nich zrezygnowałeś. Jestem tym, który bierze niemożliwe w twoje zmęczone ręce i przekształca je w rzeczywistość na twoich oczach. Doświadczysz spełnienia tego, co sam myślałeś, że umarło. Wskrzeszę projekty, przywrócę więzi, otworzę ścieżki tam, gdzie były tylko mury. A kiedy pomyślisz, to dla mnie za duże, przypomnę ci, to nie jest za duże, to rozmiar obietnicy, którą ci złożyłem. Synu, uważaj, ludzie będą zaskoczeni tym, co ci zrobię.
Ludzie, którzy wątpili, którzy szydzili, którzy się odwrócili, zobaczą moją rękę w twojej historii. I nie będzie to zemsta, ale po to, by wszyscy wiedzieli, że jestem twoim Bogiem, że to ja cię podtrzymywałem, gdy nikt inny nie wierzył. Wywyższę cię tam, gdzie byłeś upokorzony. Uhonoruję cię tam, gdzie byłeś odrzucony. I nie będziesz musiał niczego nikomu udowadniać. Twoje własne życie będzie dowodem moich czynów. Nie będziesz musiał krzyczeć, bo twoje błogosławieństwo przemówi głośniej niż jakikolwiek głos sprzeciwu. Więc bądź silny. Nawet jeśli scenariusz nadal wydaje się taki sam, w środku wszystko już się zmieniło. Poruszam to, co niewidzialne. Przygotowuję spotkania, wytyczam ścieżki, zmieniam przeznaczenie. I z dnia na dzień zrozumiesz, że nadszedł punkt zwrotny. Obudzisz się z nowinami, odbierzesz telefon, pojawi się niespodziewana okazja i przypomnisz sobie tę wiadomość. Ostrzegałem cię wcześniej, widziałem twoją walkę. Widziałem twoje cierpienie. A teraz, synu, spójrz, co się stanie. Bo kiedy działam, nikt nie może tego powstrzymać. Kiedy postanawiam zmienić czyjeś życie, nie ma siły na ziemi ani w piekle, która mogłaby to powstrzymać. Synu, przygotuj się. Bo teraz nie chodzi już o ból, ale o przeznaczenie. Nie chodzi już o przetrwanie, ale o przeżycie czegoś niezwykłego. A ty, który zostałeś wykuty w bólu, teraz zostaniesz naznaczony chwałą. Bo taka jest moja wola, abyś żył najlepiej. A wszystko zaczyna się teraz. Synu, nadszedł czas, abym dokończył to, co rozpocząłem w twoim sercu. Ale zanim pójdziesz dalej, chcę, abyś zrozumiał coś głębokiego. Wszystko, czego doświadczyłeś do tej pory, było przygotowaniem. To nie była kara, nie był to pech, nie było to odrzucenie z nieba. To była troska. To była gorliwość. To było boskie kształtowanie.
Nie masz pojęcia, jak bardzo chroniłem twoje życie przed niewłaściwymi rękami, przed krętymi ścieżkami, przed skrótami, które mogłyby cię zniszczyć. Myślałeś, że zostałeś zapomniany, ale tak naprawdę zostałeś rozdzielony. Bo są przeznaczenia, które są dane tylko tym dzieciom, które przetrwają pustynię, nie tracąc wiary. I ty wytrwałeś. Nawet płacząc, modliłeś się. Nawet lękając się, wytrwałeś. Nawet zraniony, nie puściłeś mojej ręki. Dlatego dziś mówię ci, to, co cię spotka, będzie niezwykłe, będzie wspaniałe, będzie wieczne. Teraz, synu, nadejdzie czas obfitości. Nie tylko dóbr, ale i pokoju. Nie tylko zwycięstw, ale i uzdrowienia. Nie tylko odpowiedzi, ale i pełni. Spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że rany były drogą, która cię tu doprowadziła. Że straty nauczyły cię cenić to, co istotne. Że opóźnienia nauczyły cię polegać na mnie, a nie na świecie. I zobaczysz na własne oczy spełnienie słów, które wyszeptałem w twoim duchu, gdy nikt już w ciebie nie wierzył. Nie będziesz już musiał walczyć o wszystko, jakbyś był sam. Teraz to ja walczę za ciebie. Wkraczam do bitew, zamykam usta, otwieram drzwi, podnoszę twoje zmęczone ręce i ogłaszam, mój syn zwyciężył, bo zaufał mi do końca. Ale przygotuj się też na nieoczekiwane. Bo kiedy zacznę działać, nie zawsze będzie tak, jak sobie wyobrażasz. Usunę niektórych ludzi z twojej drogi i na początku będzie to bolało. Będzie to wyglądało jak strata, ale to wybawienie. Są ludzie, którzy byli tylko przy tobie, gdy krwawiłeś, ale nie mogli znieść widoku twojego dobrobytu. Odepchnę ich miłością, poruszę milczeniem. A kiedy to zrozumiesz, twój powrót będzie czysty. Bo nie wylewam nowego tam, gdzie stare wciąż zanieczyszcza. Nie buduję pałacu na gruzach. Najpierw oczyszczam, usuwam, porządkuję, a potem buduję mocno. I właśnie to teraz robię z tobą. Synu mój, uważaj, twoje imię zostanie zapamiętane.
Nie dla sławy czy ludzkiej chwały, ale dlatego, że twoja historia stanie się żywym świadectwem. Wielu spojrzy na twoje życie i zrozumie, że warto mu zaufać, nawet gdy wszystko wydaje się rozpadać. Będziesz inspirował innych do wiary. Podniesiesz zmęczonych swoim własnym zwycięstwem. Bo wybrałem cię nie tylko po to, by zwyciężyć, ale by być znakiem mojej obecności na ziemi. Wybrałem cię, byś był mostem, by był światłem, by był głosem pośród chaosu. I nic nie może przyćmić blasku, który w tobie umieściłem. I wreszcie, posłuchaj, co niebo ogłasza o tobie w tej chwili, burza minęła. Wiatr się zmienił. Niebo nie jest już zamknięte. Nadszedł czas żniw. Aniołowie działają w twoim imieniu. Niebiosa udzielają odpowiedzi. A to, co było zablokowane, teraz płynie. To, co było niemożliwe, staje się rzeczywistością. Bo ja jestem Bogiem, a moje słowo nie wraca puste. Powiedziałem, że to zrobię i robię to. Obiecałem i spełniam to. Jesteś umiłowanym, wybranym i oddzielonym dzieckiem. Jesteś dziedzictwem nieba. A teraz, w tej właśnie chwili, spójrz, co się wydarzy, raz na zawsze odmienię twoje życie. I nigdy już nie będziesz taki sam. To twój czas, synu. Idź i doświadcz tego, co nadprzyrodzone. Bo ja, Pan, twój Bóg, jestem z tobą. Do końca. I poza tym,